Dzięki ogólnopolskiemu szkoleniu Facility Management dwa tysiące jedenaście Mikołajki dla wielu reprezentantów tej branży przestały być tylko atrakcyjną miejscowością turystyczną. Na początku czerwca stały się również gruntem dla wymiany wiedzy, doświadczeń i zawiązania relacji biznesowych. W dniach od dziewiątego do dziesiątego czerwca w Mikołajkach zebrali się przedstawiciele świata zarządzania nieruchomościami, by wziąć udział w ogólnopolskim szkoleniu Facility Management dwa tysiące jedenaście zorganizowanym przez redakcję Facility Manager przy udziale partnerów i sponsorów.
Plan jest taki, żeby Państwa mocno zintegrować i pokazać, że te decyzje, które Państwo podejmujecie w swojej pracy, być może można podejmować w inny sposób.
Mam nadzieję, że przybliżę tą tematykę związaną z wykorzystaniem energii słonecznej. Na temat kosztów też będzie cokolwiek, ale może nie tak dużo. A to wykorzystanie energii słonecznej to chyba zwłaszcza w ostatnich dniach nie trzeba pan, Państwu za bardzo przybliżać, bo każdy doświadcza wpływu na własnej skórze. I w odniesieniu do budynku tworzy się coś, co nazywa się tak zwaną energetyką.
Szkolenie to miało wyjątkowy charakter za sprawą swojej praktycznej, warsztatowej formy. Położono szczególny nacisk na wymianę informacji, poglądów i interakcje pomiędzy uczestnikami. Do współpracy w charakterze prelegentów zaproszono facility managerów, zarządców nieruchomości komercyjnych i instytucjonalnych oraz dyrektorów administracyjnych i technicznych, którzy przedstawili najbardziej efektywne i opłacalne metody zarządzania i eksploatacji obiektów. Miało to znaczący wpływ na wartość merytoryczną szkolenia, które właśnie dzięki temu bliższe było codziennym obowiązkom uczestników. Wszystkie wystąpienia dobrze wpisały się w formułę ogólnopolskiego szkolenia Facility Management dwa tysiące jedenaście za sprawą sposobu zaprezentowania poruszanych problemów. Duża liczba przykładów, osobiste doświadczenie zawodowe prelegentów i realistyczne podejście do omawianego tematu sprawiły, że uczestnicy z zaciekawieniem brali udział w kolejnych częściach programu.
Bardzo dobrym sposobem na integrację i szkolenie w jednym były warsztaty poruszające temat kompetencji psychospołecznych w pracy facility managera, a więc zawierające się w tak zwanych kompetencjach miękkich. Wydawać by się mogło, że zarządca w swojej pracy ma do czynienia głównie z obiektem technicznym, budynkiem, instalacjami, ale w rzeczywistości większość problemów, z jakimi się spotyka, jest wywołana przez interakcje z innymi osobami. Dzięki warsztatom uczestnicy nie tylko dowiedzieli się, jak rozmawiać z osobami o odmiennym nastawieniu negocjacyjnym, agresywnym, roszczeniowym czy lekceważącym, ale także osobiście przekonali się, jak stosować odpowiednie podejście podczas rozmów biznesowych. Przygotowana gra strategiczna pozwoliła uczestnikom na przećwiczenie stylów komunikacji i ich czytelności dla zespołu poprzez pracę pod presją czasu nad niestandardowym problemem, który nie ma jednego rozwiązania. Bez wątpienia takie wydarzenie było potrzebne, bowiem umożliwiło ono swobodną wymianę poglądów, która w efekcie prowadzi do stworzenia nowych, bardziej dostosowanych do potrzeb rynku rozwiązań.